Tak, już poszedł.
Dzień dobry. Dzień dobry, Natalia. Włączył się jakiś głos w moim komputerze, który właśnie poinformował, że się, że się nagrywamy, ale po prostu mnie technologia cały czas zaskakuje, naprawdę.
<laughs> Ja też to słyszałam.
Nie ma się co przygotowywać na, jedno, na jeden standard, bo nie planowałam żadnego głosu y, Me-, Melmana z Madagaskaru, a się pojawił.
To była kobieta czy mężczyzna? Nawet nie zdążyłam usłyszeć.
Kobieta. Kobieta.
Kobieta.
No. No dobra, nieważne.
Cześć Agnieszko!
Cześć Natalio.
<laughs>
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Witamy.
My dzisiaj witamy z kubeczkami pełnymi fajnych napojów. E, dzisiaj porozmawiamy o tym, hmm, czym różnią się marzenia od celów, czyli od marzenia do realizacji. I jak my to z Natalią robimy. <laughs> Cudowne. To zaczynaj.
Jesteś pewna? <laughs> Mało czasu mamy.
O, jestem pewna. Zaczynaj, bo ja też mam tutaj parę rzeczy do pokazania. <laughs> Powiedz, jak to robisz.
Właśnie, z tym pokazywaniem.
Ja może, ja może tylko zacznę od tego, że właśnie są marzenia i są cele, tak? Są marzenia, które u niektórych pozostają tymi marzeniami do końca życia, bo nigdy nikt z tej chmurki ich nie próbuje zdjąć i urealnić i nadać im jakiś tor i wskazać im jakiś kierunek i zaplanować działania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast cel różni się od marzenia właśnie tym, że przygotowujemy się do tego, co zrobić, żeby go osiągnąć. To tak w skrócie. I my z Natalią dzisiaj Wam pokażemy, co my robimy, żeby osiągać nasze cele, które bardzo lubimy sobie, sobie stawiać, a jeszcze bardziej lubimy je realizować. I wcale nie jest to łatwa droga.
Nie, ale jest bardzo przyjemna, bo w ogóle jak powinnam zacząć od początku. Szczerze mówiąc, to
<laughs> Tak, najlepiej.
ja jestem marzycielem, chociaż teraz jak podałaś definicję, to powinno być jeszcze marzy-, marzyciel, który nigdy się nie poddaje i dąży do celu. <laughs> Dosłownie. Bo samo słowo marzyciel, no to właśnie, to, no to ja może sobie to wymyślę.
To taki dyzio. <clears throat> Dyzio sobie leżał na trawie i marzył, nie?
No, no dokładnie. A to nie o to chodzi. Znaczy, to też jest piękne, ale to, to nie określa tego, co ja robię, nie?
Tak, tak. Mhm.
Ja uwielbiałam marzyć, marzyłam zawsze jako dziecko i, i to było, ja to pamiętam to uczucie, bo marzy, one po prostu, te marzenia były wszędzie, wszędzie. Od początku dnia na koniec dnia, w szkole, w domu. <laughs> Moja mama zawsze mówiła, zejdź na ziemię. <laughs> Oczywiście pozytywnie, nie? Bo ona po prostu jak słuchała moich w-, tych rzeczy, które wymyślałam, to no tylko jej głowa to była w stanie gdzieś tam przeanalizować, a dla mnie nie było nic nie do zrobienia po prostu. I to było piękne, że jako dzieci nie mamy ograniczeń.
I potem czas płynie i ja sama z czasem zrozumiałam, że no właśnie, dobrze jest wrócić do tego dzieciństwa i zrozumieć, co to znaczy marzyć i nie ograniczać się, ponieważ my jako dorośli już mamy coś takiego, że marzymy, ale tak bardzo bezpiecznie, na zasadzie, no, no dobra, tak, przez, przez pryzmat tego, jak żyjemy, co mamy, ile mamy i czy to się na pewno uda i to jest takie no bardzo, bardzo skromne.
Ostrożnie. Ostrożnie. Do, dokładnie tak. I wiesz co, zanim zaczniesz mówić o tym, jak to robisz, to ja tylko dodam jedną rzecz, bo zapomnę, że właśnie jako dzieci mamy ten dar takiego naturalnego marzenia, wchodzenia w różne postaci, inne światy równoległe, wiesz, szafa, Narnia i tak dalej. I tworzymy przepiękne wizje. Natomiast jeżeli w życiu dorosłym będziemy to robić, czyli właśnie będziemy wchodzić w takie wizje, często to będziemy łamać sobie te bariery, które nas skądinąd ograniczają właśnie do tego, żeby te marzenia spełnić. Więc im więcej wizji, im więcej nauczymy się z powrotem marzyć, sobie wyobrażając różne rzeczy, tym bardziej przybliżamy do siebie te cele. Tak to działa.
Właśnie, wizualizacja, powiedziałaś o tym jako wizji. To jest kolejna rzecz, która... Mm, wiesz, to ja to mówię dlatego, że ja dotknęłam to a, bycie dzieckiem, dorastanie, potem bycie dorosłym, pracowanie z dziećmi, gdzie to w ogóle była rewelacja, bo oni, Pani Natalio, a to, a tamto. I ja potem znowu wróciłam do tego dzieciństwa, więc to jest niesamowite. E, I też pielęgnowanie w tym dzieciach to, że niech one naprawdę popłyną. I ja płynęłam razem z nimi. E, więc ci, co mnie znają, to wiedzą, że ja jestem osobą, która no nie ma rzeczy niemożliwych. Absolutnie nie ma. E, bo taka jest prawda. Ja, ja nie mówię, że e, bo ktoś mi powie, no ale nie możesz być e, Marsjaninem albo słoniem. No tak, <laughs> no, no ja mówię o takich rzeczach.
Bo nie chcesz, bo nie chcesz, ale gdybyś chciała, <laughs> to ja nie wiem.
Tak. No właśnie. W każdym razie um, to jest cudowny temat, ponieważ uważam, że marzenia napędzają w ogóle. Marzenia powodują to, że życie staje się piękniejsze, że dążymy do, no właśnie, bo pod moim słowem marzenie jest dążenie do tego marzenia, czyli nie tylko właśnie, albo sobie wymyśliłam to czy tamto, tylko po prostu chcę, czy chciałabym. I to nie chodzi nawet o rzeczy materialne, bo pod słowem marzenie to może być wszystko tak naprawdę, więc to kim jesteś, jaki się ma zawód, jakim, a z jakiej rodziny się wywodzisz, a jakim jesteś typem temperamentu, naprawdę to nie ma totalnie znaczenia, bo to jest twoje marzenie. I Może tak, <laughs> żeby to tak jakoś skomasować, to szczerze mówiąc nie pamiętam, kiedy ja to zaczęłam, ale zawsze było u mnie to, że ja wycinałam kartki, coś mi się podobało, to zdjęcie, dopisywałam. Moja cała ściana w pokoju, sufit, bo miałam skośny nawet, no dzisiaj też mam już w swoim domu skośny e, sufit i tam było wszystko po prostu. To było coś, co chciałam, coś, co zobaczyłam, że jest super, to to e, po prostu wisiało u mnie na ścianie. E, potem sięgnęłam jeszcze dalej, czyli, ale to już się wzięło przez pryzmat po prostu spędzania czasu z ludźmi, którzy e, są w miejscu, gdzie ja chciałabym być. To też jest ważne. Czyli uczyłam się od kogoś, kto osiągnął coś, co ja chcę mieć, po prostu. I teraz powiedzieli mi: Natalia, e, super, że to robisz, to teraz sięgnij jeszcze dalej, e, spisz to na kartce, zdjęcie zdjęciem, ale spisz dokładnie, bo widzimy na zdjęciu, że no nie wiem, przysłowiowo, tak, no mnie to nie jest, ale to czerwone Ferrari. No to teraz opisz, jakie obicie, jakie opony, gdzie, co, jakie, wszystko z detalami. I jak to wszystko opiszesz, przykleisz to zdjęcie, podpisz się na dole i napisz datę, kiedy ty to zrobiłaś. To jest jedno. A potem napisz datę u góry czy z boku, kiedy chcesz to zrealizować.
Tak.
I jak zrobienie tej części pierwszej, czyli zdjęcia, opisanie i napisanie, kiedy to zrobiłaś, jest naprawdę bardzo proste, przyjemne, tak ta druga data już nie do końca. I e, ja miałam takie dwa, dwa tory. Pierwszy mój tor, bo to jest ta książka, którą mam, sto marzeń i to już jest druga, e, to faktycznie przyklejanie nie było żadnym problemem, tak? Opisywanie nie było po prostu żadnym dla mnie wyzwaniem. Za to jak już pisałam datę, tak mi się ręka zaczęła trząść. <laughs> Dosłownie mówię, matko, nie, a rok, a czemu ten, nie, no to może trochę opóźnię. <laughs> I tu się złapałam znowu na tym, że moja dorosłość i to właśnie, że bombarduję się, hamuję się przed tym, przez pryzmat tego, co mam.
Mhm.
Więc znowu trzeba było chwilę popracować nad tym, żeby to uwolnić i też racjonalnie podejść, ale na zasadzie, okej, chcesz to bardzo, to kiedy? Czyli takie palące pragnienie, że chcesz to osiągnąć. No i tu się kłania również potem element mm, dążenia do tego, czyli krok po kroku, co i jak, bo w zależności od marzenia, to wiadomo, że trzeba ten, to już jest pierwszy krok, ale ten drugi krok, czyli rozłożenie tego na czynniki te podstawowe, a co zaczynam, z czym to połączę, kogo spotkam i myślenie o tym codziennie.
Mhm.
I nie ukrywam, że przepisem nie jest zrobienie książki, to nie jest przepis na zasadzie mam i teraz czekam, kiedy mi się to <laughs> zrealizuje.
Mhm.
Jasne, to już jest połowa sukcesu, ale zaglądanie do niej codziennie, E, dobrze by było, bo to jest pielęgnowanie jakby, <laughs> dobrze by było, pielęgnowanie tego, co się chce mieć.
Dobrze by było właśnie, tak.
E, I to nie jest jakby świat, e, bo często słyszałam, Natalia, to jest taki twój e, um, fantast-, nie, inaczej to było, nie fantastyczny świat, tylko taki nierealny, o. Ja mówię, wiesz co, ale to nie jest nierealne, bo to będzie, re-, to jest, to ja to urealniam, po prostu robię tak i nie spisuję dlatego, żeby mi było przyjemnie, tylko dlatego, żeby to zrobić.
Mhm. Ty go urealniasz.
Teraz, żeby nie być gołosłowną, zacznę od takiej bardzo najprostszej rzeczy. E, I to jest moje, to są takie ciarki, które przeze mnie przechodzą, bo ja sobie spisałam taką rzecz kiedyś, dla mnie to było ważne, e, że mm, chciałam mieć takie, a inne okulary, e, korekcyjne. Dokładnie. Na, wzięłam sobie zdjęcie, wyszukałam, trwało mi to trochę, e, opisałam je, e, wiedziałam, jaki mają mieć kolor tych bocznych e, zauszników, że mają być bez ramek, mają być z samym szkłem, na żyłce, wszystko, wszystko zrobiłam i napisałam datę, kiedy chcę to mieć.
Mhm.
Zostawiłam to i faktycznie, nie powiem, nie zaglądałam do tej książki codziennie, ale y, był taki moment, gdzie i musiałam zmienić oprawki, musiałam to zrobić, musiałam iść do okulisty i wiedziałam, że muszę to zmienić. E, więc to się, że tak powiem, przyciągałam. No i teraz jak przyszedł ten moment, powtarzam, ja tamten moment wybierania już samej e, tych oprawek naprawdę poświęciłam dosyć dużo czasu. Trwało to trochę, gdzie mój mąż mówi, ale przecież nie będziesz jeszcze kupować. Wiem, ale chcę mieć już taką pewność. Agnieszka, ja weszłam do sklepu, e, e, wybierałam przeróżne rzeczy. Nie miałam z tyłu głowy, e, jakby nie przypomniałam sobie, co ja wtedy zapisałam, jakie to miało być, jaki kolor i tak dalej. Tylko po tym wszystkim, jak już wszystko sfinalizowaliśmy, jak ja je odebrałam, otworzyłam książkę pewnego razu i sam myślę, co to było? Bo mam okulary po prawej stronie, książkę otwartą w tym momencie, kiedy to jest to moje marzenie. One są identyczne, no kopiuj wklej, nie mówiąc o tym, że cena była ta sama. I wtedy zamarłam, mówię, nie, no coś, <laughs> w ogóle o co chodzi?
Ale tak właśnie działa nasz mózg.
Ja wiem, że niektórzy powiedzą,
Tak właśnie działa nasz mózg, że jeżeli my sobie zrobimy tą wizję, taką bardzo detaliczną, opiszemy ze szczegółami, to wręcz czujemy zmysłami wszystkimi dokładnie, co to ma być. I dokładnie tak się dzieje, jak ty mówisz, bo z jednej strony trzeba zaglądać, trzeba, to jest złe słowo, ale fajnie by było. Są też takie szkoły, które mówią codziennie albo najlepiej dwa razy dziennie po przebudzeniu i przed zaśnięciem zaglądaj sobie do tych swoich zdjęć, czy opisów, czy celów. Super, ale nawet jeżeli tego nie zrobimy, a coś bardzo chcemy, bo tu jeszcze jest takie coś, że jeżeli się rozproszymy i tych celów zapiszemy sto, no to będzie nam trudno codziennie o tych stu celach myśleć, tak? Coś zawsze sobie wybierzemy jako to pierwsze, jako to najważniejsze, jako to najciekawsze, najatrakcyjniejsze dla nas i tak dalej.
mhm.
I to właśnie sprawia, że jak sobie tak o jednej rzeczy będziemy myśleć, myśleć i myśleć, to ją przyciągniemy. Prawo przyciągania po prostu tak działa według Briana Tracy. Ja się pod tym podpisuję. Naprawdę właśnie, nie wiadomo jak, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo dlaczego. Oczywiście z moim udziałem, ale jak sobie spisuję moje cele zawsze na początku nowego roku kalendarzowego i potem do nich zaglądam na końcu, to nie znaczy, że ja w ciągu roku do nich nie zaglądam, ja do nich zaglądam. Ja o jednych myślę, a o innych zapominam, że je tam zapisałam, a mimo to część z nich się po prostu zadziewa przy okazji, tylko dlatego, że je zapisałam. To jest też moc zapisania, narysowania sobie tego, do czego dążę, tego, co bym chciała. Choć dzisiaj nie wiem, jak to osiągnę, czyli nie mam tego sposobu, żeby nie ograniczać się tym jakiem, nie? Zawsze tak to nazywam, jakiem.
Mhm, mhm.
Zaczniemy myśleć o tym, jak i nie znajdziemy rozwiązania, to jakby spalimy sobie ten cel, spalimy sobie to marzenie. Po co? Nie róbmy tego. Chodzi o to, że zadziewają się takie rzeczy w naszym życiu. Codziennie spotykamy różne osoby, słuchamy różnych osób, inspirujemy się czymś, doświadczamy czegoś nowego i w naszej głowie pojawiają się, otwierają się nowe drzwi, możliwości. Więc nieważne, że nie wiesz dzisiaj, jak to zrobisz. Jeśli bardzo, bardzo, bardzo ktoś chce coś osiągnąć, jestem przekonana, że jak najbardziej może tutaj poprzez pracę ze sobą te wizualizacje, jakiekolwiek by one nie były, osiągnąć to. A ty z tymi okularami to po prostu ewidentnie pokazałaś, że to tak działa, nie?
Też łączy się z tym. <laughs> To jest taki szczegół, znaczy szczegół, ja wybrałam taką najprostszą rzecz, bo e, gdybym miała sięgnąć wyżej, to y, mogę śmiało powiedzieć, że dom, w którym mieszkam, jest w mojej książce i on był już parę dobrych lat temu, a nie mieszkam tyle, <laughs> więc e, i, i mało tego, e, mam tam drugi dom i wszyscy mi powtarzają, mówią, ale po co, przecież masz już jeden. No i? <laughs> A bardzo wiem i wiem, gdzie będę mieszkać i wiem, jak to będzie jeszcze wyglądało. Ale to jest moje, tak? To jest też ważne, tak jak twoje, Agnieszka, i to jest też piękne, że żeby się nie ograniczać i nie patrzeć z tego, że no właśnie, to też jest sprawdzenie ciebie poprzez życie, nie? Czy ty na pewno tego chcesz? Bo to jest przyjemne, to co my tutaj teraz robimy, ale potem zderzamy się ze światem i musimy jakby stanąć i stwierdzić, nie, ja wiem, czego ja chcę, tak? Bo to, to, to marzenie teraz, ja nie chcę tego już rozklepywać, ale jakby chodzi o to, że e, musi być to palące pragnienie, ono ma być twoje bez względu na to, co mówi cała reszta. Więc to jest tak w dużym, w dużym skrócie, ale wiem, Agnieszka, że ty masz metodę i ty masz swoją mapę. Powiedz mi, co ty tam, jak to tam zbudowałaś?
Wiesz co, przede wszystkim ja strasznie, ja strasznie lubię, lubię rysować i lubię ołówek.
Pochwal się. <laughs>
I mam taki kubełek swoich miękkich ołówków. Twardych nie lubię, czyli najlepiej, żeby nie miały literki H, czyli hard.
Czekaj, zapiszę.
Tylko B, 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 żeby miały i B niech sobie w nieskończoność rośnie. Jeden ma średnicę pięć milimetrów, więc jest taki duży. Dostałam go od mojego super taty. Kiedyś dawno, dawno temu jako dziecko. Mój tata był architektem, więc on w ogóle miał tych ołówków zawsze bardzo dużo. Mój brat też przepięknie rysuje, więc też zawsze te ołówki gdzieś tam, ale ja też je bardzo, ja po prostu muszę mieć ołówki. I odkąd mam dzieci, te ołówki mi ciągle znikają.
Mhm.
<laughs> Ciągle mi je podkradają. Więc ja je bez przerwy dokupuję. Jestem maniaczką takich rzeczy jak dobre gumki do mazania, ołówki, szkicowniki i takie rzeczy. Więc zaczynając od tego ołówka, że jak ja wezmę do ręki ołówek, to ja tworzę, tworzę coś. I zapisuję w różnych miejscach, bo czasami nie mam przy sobie jakiegoś mojego cudownego zeszytu, a właśnie wpadłam na genialny pomysł. Co robię? E, zapisuję w telefonie, w notatniku, albo właśnie maluję w postaci jakiegoś, jakiegoś obrazu, rysuję, bo to jest właśnie ołówek, ale też lubię kupować różnego rodzaju takie piękne zeszyciki, które porządkują nam, e, i pomagają w zarządzaniu czasem.
Malujesz.
O zarządzaniu czasem też osobno powiemy, ale tutaj poprzez różne pytania, im mniej pytań w takich zeszytach, tym lepiej, ale jak jest piękna kartka, na przykład w złote kropeczki albo w złotą krateczkę, to ja uwielbiam zapełniać to właśnie tym moim cudownym marzeniem, które, tak jak powiedziałam, ja nie zawsze pisząc wiem, jak ja to zrobię, ale ja wiem, że ja tego chcę. I to pragnienie, które jest u mnie naturalne, sprawia, że przyciągam takie wydarzenia i takie osoby w swoim życiu, które pomagają mi po prostu to osiągnąć.
Mhm.
Tak to się dzieje.
Dobra.
Czasami cele się dewaluują, tak też może być. Tu mam taki drugi zeszyt, ale akurat tu jest zeszyt coffee coachingowy. Tutaj zapisuję nasze tematy i jakieś przemyślenia. I też jest taki ładny, różowy w złote kropeczki. Różowy to mój ulubiony kolor. Natomiast raz w roku robię, no różowy, różowy, różowy po prostu.
Różowy. <laughs>
Różowe okulary też skądś się wzięły. One się wzięły właśnie po to, żeby nic sobie nie ograniczać, tylko po prostu spojrzeć przez to okno, patrzeć po horyzont, który jest nieskończony.
No i to jest piękne.
My nie wiemy, gdzie jest ta linia i tak ma zostać, nie? I tego możemy się w głowie z powrotem nauczyć, bo każdy z nas to umiał robić, jak był dzieckiem, tak jak Natalia powiedziała.
Dokładnie.
Jak byliśmy mali, żadnego problemu. Im starsi, tym więcej blokad widzimy, bo też ludzie z otoczenia, właśnie tak jak powiedziałaś, ale po co ci drugi dom? Ktoś powiedział, przecież masz jeden, nie? Według niego tak, ale według ciebie nie, nie? Dlaczego chcę mieć pięć domów? Bo mogę, <laughs> bo chcę, bo to jest moje marzenie, wiesz.
<laughs>
Jakby to, żeby, że my się konfrontujemy z czyjąś oceną, bo tak też jest, no to też uczy nas tego, jak pilnować tych swoich celów i nie pozwolić komuś nam popsuć tego planu, który mamy w głowie, nie? Ja robię sobie taką mapę myśli, mapę marzeń.
Mhm, dokładnie.
Czekaj, bo cię nie słychać, jak zasłaniasz. Yy, no, o.
Dobra. Mapa marzeń. Lubię ją robić z wycinanek, tak jak ty mówisz, czyli na warsztatach z moimi studentami czy też kursantami robimy tak, że ja zbieram przeróżne gazetki z różnych branż i wycinamy sobie na podstawie naszych skojarzeń, robiąc mapę sukcesu na przykład, nie? A ja tego nie wycinałam, tylko szukałam w internecie obrazów, które w głowie miałam, żeby jak najbardziej oddały. Część z tych obrazów to są moje zdjęcia też, tutaj powklejane, na różowym tle, tak, żeby nie było. Jest część zawodowa, jest część prywatna. Tutaj jest moja rodzina w sercu tej mapy, bo ona jest dla mnie bardzo, bardzo ważna i jak ona, jak w niej wszystko będzie dobrze, jak ja o to zadbam, to cała reszta też po prostu dużo łatwiej się zadziewa. Jeszcze mam taki zeszyt, ponieważ lubię, jestem miłośniczką gry o Tron i tutaj zapisuję sobie moje małe sukcesy. Małe, duże, różne, tak? Spisuję je sobie. Zawsze powtarzam, że taki zeszyt w momencie, kiedy mamy chwilę słabości, nie chciałabym tego nazywać depresją, ale mamy gorsze, gorsze czasy, gorszą psychikę osłabioną. Kiedy weźmiecie sobie zeszyt, w którym zapisaliście, zapisałyście to, co było wasze, to, co się zadziało za, z waszym udziałem, to zobaczycie czarno na białym, zero-jedynkowo fakty, a nie będziecie musiały przypominać sobie, co ja takiego w ogóle zrobiłam, bo dzisiaj mam poczucie, że nic, nic nie osiągnęłam, nic nie mam, jestem beznadziejna, nie?
To jest, ten zeszyt jest cudowny, ten zeszyt jest cudowny i myślę, że to zrobimy na odcinek specjalnie oddzielny, bo myślę, że to jest też forma afirmacji, ale to, co właśnie powiedziałaś, celo, piękne zdanie, że w momencie, kiedy jest e, tak, no, może nie gorzej, po prostu jest, no, to właśnie otwierasz i nagle stwierdzasz, że jest wdzięczność, bo dosłownie pojawia się wdzięczność, bo, bo masz, bo tyle się wydarzyło i to jest tylko chwilowe, to jest takie okłamanie w sumie, nasz, nasz mózg w tym dniu taki jest, wmawia nam, że jest źle, a tak wcale nie jest, no.
Dobra, tak zróbmy. Dół.
Chwila słabości jest dla każdego dobra, oczywiście w granicach rozsądku.
Dokładnie.
E, wiesz co, ja jeszcze e, tak, e, mm, <laughs> widzisz, ja mówiłam, że, że marzenia, my nie możemy nie skończyć, ten odcinek by trwał parę godzin, <laughs> ale jest jeszcze taka um, przesłanka i chciałabym, żeby, um, znaczy na pewno inspirujemy i też chcemy podpowiedzieć, że e, zróbcie wszystko, żebyście to zapisali, bo to często powtarzamy.
Dokładnie.
Jedno to, co jest w głowie, ale drugie to, co jest zapisane i tego jestem pewna w stu procentach i myślę, Agnieszko, że, że myślimy podobnie, że cokolwiek to jest, czy to jest rzecz materialna, czy to jest rzecz taką, którą chcesz poczuć, bo może ktoś, jego marzeniem jest poczucie bezpieczeństwa. Opisz, jak to bezpieczeństwo dla ciebie wygląda. Może chcesz mieć przyjaźń, może chcesz stworzyć rodzinę. To są rzeczy, które nie kupi się za pieniądze, ale e, Myśląc o tym marzeniu, opisując to właśnie marzenie, jeszcze tym bardziej warte jest zapisania, opisania całkowicie i wtedy są emocje, które po prostu są, no to, to, to jak się nie spróbuje, to się, to człowiek tego nie, nie, nie zrozumie, więc
Tak, tak, tak. Tak, jak nie spróbujecie, to w ogóle nie będziecie o, o, odbierały na naszych falach w tym momencie.
nie bójcie się tego.
Jesteśmy trzeźwe, po prostu jesteśmy nakręcone tym, że wierzymy, że to działa i magia, magia słów i tego pamiętajcie, że nasz mózg, słysząc nasze myśli, dwa razy mocniej je rejestruje, a jeżeli je zapiszemy, to to jest siła co najmniej trzy razy taka i dzieją się po prostu magiczne rzeczy. Wierzcie albo nie wierzcie, ja zawsze namawiam do tego, żeby spróbować na sobie i zobaczyć, czy działa, aczkolwiek trochę musicie poczekać, bo jeżeli tego nie robiłyście nigdy wcześniej, to też musicie się tego nauczyć, tak? Nauczyć, ale przede wszystkim uwierzyć i tego Wam życzę dzisiaj.
Ja również i cytat, <laughs> to będzie już trochę, ja już jestem przygotowana.
Koniecznie.
Mm. Powiedział to Napoleon, Napoleon Hill.
O.
Myśli są rzeczami, a mocy nabierają wtedy, gdy zmieszać je z precyzją celów, wytrwałością i palącym pragnieniem.
Mm.
<laughs> No.
Dokładnie, kropka. Stawiam kropkę. Dzięki, Natalia, za dzisiaj. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję, Agnieszka. Do zobaczenia.